Przyda nam. A teraz wynająłem wam szofera, który zawiezie was w kolejne miejsce. Będziecie sami mogli spędzić dzień. I z Robertem.
Ale będziemy mieli randkę.
Dobrze, moi drodzy, zapraszam was do auta, gdzie szofer przewiezie was na kolejną atrakcję.
Czajnik właśnie do nas dzwoni na FaceTime'ie, bo po prostu wystawili nas w parku i nie wiemy, co robić. Siema.
Ale ładnie razem wyglądacie.
No.
Dostaniecie właśnie od szofera wszystkie informacje, pineskę, gdzie się udać. Czeka was randka w parku. Moi drodzy, od szofera dostaniecie również pojemnik, a to jest quiz przygotowany specjalnie dla was.
Okej.
Wika będzie mogła zadawać ci przeróżne pytania.
Czemu Wika mija, czemu nie na odwrót? Czemu tak? Nie, no przesada.
Miłej randki, miłej...
Piekło mężczyzn. Czyli idziemy na randkę. No dobra, moja droga, to zapraszam ze sobą. Dalej.
Meanwhile.
O, masz rzeczy, dawaj.
Tak, mam dużo, to może wam się przydać.
O, no to będzie dobre.
Dobra, patrzcie to, bo tutaj jest dużo fajnych rzeczy.
Uuu, no to może się rzucać w oczy.
Możecie się przebrać ewentualnie za ochronę.
Ja mam pomysł, żeby Werę przebrać w taki strój.
Dobra, dawaj, misja, przebieranie się, metamorfoza.
Ale się dziwnie czuję w takim kolorze.
No i dawaj perukę. Kurde, no z daleka to w ogóle inna osoba już, nie? Dobra, mam czapkę, mam koszulkę, nie?